Przed nami sto dziewiąta lekcja w piętnaście minut dla klasy siódmej, przekształcenia wzorów, część trzecia, zarazem ostatnia, a po niej nastąpi powtórzenie całego działu piątego, czyli działu związanego z równaniami.
I never really know what's going on.
Na poprzedniej lekcji rozpoczęliśmy zadanie siódme, zrobiliśmy podpunkty A, B oraz C, a teraz dalszy ciąg tego zadania, w którym z poniższych wzorów mamy wyznaczyć niewiadomą K i przyjąć odpowiednie założenia, jeśli takowe są potrzebne. Zajmiemy się początkiem, czyli zaznaczeniem tej niewiadomej, którą mamy wyznaczyć. W przypadku ułamków najłatwiej będzie nam pozbycie się całego mianownika łącznie z minus jedynką poprzez działanie odwrotne, jakim jest mnożenie. Czyli cały mianownik bierzemy w nawias i będziemy mnożyć właśnie niewiadomą d z lewej strony, z prawej strony nam się to skróci. Jak nie dotarliście do poprzednich materiałów, to serdecznie Was do nich zachęcam, bo tam jest wszystko wyjaśnione krok po kroku, a teraz z uwagi na to, że to jest część trzecia, będziemy trochę robić na skróty. Tylko w tym pierwszym przypadku pokażę Wam, dlaczego robimy to obustronnie, bo z tej strony nam się pojawia jedynka, albo umownie nam to znika, jak wolicie, tak sobie zapamiętajcie. Matematycznie zamienia się w to w jeden. I mamy teraz przemnożenie, bo jeśli między nawiasem a nie wiadomo, nie ma nic, to jest d i będziemy mieć d k odjąć jeden d i to będzie równe b. Oczyszczamy sobie teraz wszystko, tak aby zostało k. Jest to mały problem i teraz zrobimy sobie w ten sposób, że najpierw przełożymy to, co przeszkadza nam trochę w oddaleniu od naszego k. Czyli przełożymy sobie ze zmienionym znakiem jeden d. I tutaj zostanie nam d k, a tutaj będziemy mieć b dodać jeden d. I w tym momencie jedynym elementem, który przeszkadza nam przy k, jest właśnie nasza niewiadoma d, sklejona jest mnożeniem, czyli odklejamy ją sobie dzieleniem. W takiej sytuacji wygodniej jest, kiedy zapisujemy sobie to nie przy pomocy tradycyjnego dzielenia, ale przy pomocy kreski ułamkowej. Wtedy mamy K wyznaczone, wracamy do drugiej części naszego polecenia, czyli przyjmujemy odpowiednie założenia. Założenie pierwsze jest w tym miejscu, gdzie po raz pierwszy w mianowniku pojawia się litera i wiemy, że nie może być w mianowniku zera. Czyli jeśli podstawimy za k jedynkę, to wtedy nam się wszystko wyzeruje. I to jest właśnie pierwsze założenie. K nie może być równe jeden. Idziemy dalej. Patrzymy, jakie nam się pojawiają mianowniki. Tu znowu było k minus jeden i jeszcze jest nowy mianownik. I to dokładamy do naszego założenia, że jeszcze samo d nie może być równe zero. I w ten sposób mamy komplet założeń do podpunktu D. Idziemy dalej. Mamy k plus jeden i postępujemy na początek podobnie jak w poprzednim przykładzie. Mnożymy sobie obustronnie razy k plus jeden. Obok macie wszystko rozpisane, dlatego teraz zrobimy sobie wersję lekko skróconą, czyli będziemy już zapisywać po prawej stronie a minus jeden bez pokazania, dlaczego nam mianownik znika, i idziemy dalej. Mnożymy sobie nawias razy e i mamy e k i dodać jeden e równa się a minus jeden. Podobnie jak poprzednio, najpierw likwidujemy to, co jest trochę dalej od naszego k, nie jest sklejone mnożeniem ani dzieleniem, tylko dodawaniem lub odejmowaniem i będziemy sobie minus jeden e przenosić na prawą stronę. Będzie a, będzie minus jeden i będzie minus e albo minus jeden e. Obie wersje są poprawne, tą jedynkę możemy, ale nie musimy jej pisać, więc jeśli jej nie piszecie, to to, że ja ją mam, nie oznacza, że nasze wersje są inne. I teraz przeszkadza nam przy naszym k niewiadoma e i pozbywamy jej się poprzez działanie odwrotne, jakim jest dzielenie. Po lewej stronie zostaje nam samo k i wszystko, co do tej pory było, przepisujemy w liczniku i dzielimy sobie przez e. Na końcu, lub jeśli wy wolicie na samym początku, chociaż w tym przypadku lepiej na końcu, wracamy do naszych założeń. I po pierwsze, k plus jeden nie może być równe zero, czyli samo k nie może być równe minus jeden. Patrzymy, co się dzieje dalej i jest drugie założenie. Dlatego jeśli zaczniemy od założenia na początku, czasami to drugie założenie może nam po prostu umknąć. I mamy e, które również nie może być równe zero.
Przechodzimy do ostatniego przykładu i ten przykład robimy dokładnie tak samo jak poprzednie. Rozpoczynamy od przemnożenia przez mianownik i będziemy mieć pięć f razy nasz nawias, a po prawej stronie dwa c minus trzy nam zostaje. Tak samo jak poprzednio, w drugim kroku przemnażamy sobie przez to, co stało przed nawiasem i tutaj mamy minus dziesięć f k, dwa c minus trzy bez zmian i podobnie jak poprzednio usuwamy to, co jest lekko oddalone od naszego k ze znakiem przeciwnym przekładamy minus pięć f. Mamy tutaj minus dziesięć f k równe dwa c minus trzy i minus pięć f. I w ostatnim kroku, pewnie już się domyślacie, że pozbywamy się tego, co stało bezpośrednio przy naszym k, czyli dzielimy przez minus dziesięć f. I to, co nam pozostało, to dwa c minus trzy minus pięć f i można by to było jeszcze sobie ułożyć alfabetycznie, żeby wyglądało ładniej. I jeszcze ten minus, który jest tutaj, można wyciągnąć przed cały ułamek, ale to już są takie zabawy kosmetyczne, w których coś sobie zamieniamy, przekładamy, samego wyniku już od tego momentu nie zmieniamy. Tak czy inaczej, na koniec jeszcze wracamy do założeń do naszego zadania. Mamy tutaj jeden minus dwa k nie może być równe zero, czyli minus dwa k nie mogą być równe minus jeden. Tutaj sobie podzielimy przez minus dwa i samo k nie może być równe jednej drugiej i na plusie, bo minus przez minus daje plus. I po sprawdzeniu mamy jeszcze drugi mianownik, niezależnie czy będzie z dziesiątką, czy z minus dziesiątką, to wyjdzie nam to samo, bo dziesięć f nie może być równe zero, czyli samo f nie może być równe zero. Dajcie znać w komentarzu, czy takie przekształcenia wzorów są dla Was jasne i potraficie samodzielnie wykonać te przykłady. I ostatnie trzy przykłady z tego samego zadania. Mamy teraz nawias, jedynkę i zaczniemy sobie od tej jedynki, którą przełożymy na drugą stronę, a potem zobaczymy, co się ciekawego tutaj Zadzieje z naszym k, które nadal mamy wyznaczyć. Będzie c plus jeden. Następnie przy naszym k przeszkadza nam cały nawias i w drugiej kolejności będziemy pozbywać się właśnie tego całego nawiasu poprzez obustronne mnożenie właśnie przez ten nawias, dzielenie. O. I teraz zostaje nam to, co miało zostać, czyli k, c plus jeden ląduje do licznika, dzielenie w postaci tradycyjnej zamieniamy na kreskę ułamkową, wpisujemy a plus b i mamy tak naprawdę dokonane przekształcenie i zostaje nam tylko do wykonania założenie. I jeśli chodzi o to założenie, to na początku nie było żadnego, każda niewiadoma mogła być każdą dowolną liczbą, ale na samym końcu pojawia się mianownik i musimy zapisać, że a plus b nie może być równe zero. I tutaj jak to zrobić, żeby pokazać, jakie nie może być a i jakie nie może być b. Więc na pewno mamy już założenie, że a plus b łącznie to nie mogą być definitywnie wartości, które będą równe zero. Możemy jeszcze napisać, że a nie może być równe minus b, czyli nie mogą być to po prostu liczby do siebie przeciwne. Idziemy dalej i tak jak mówiłam, bardzo podobna sytuacja. Najpierw pozbywamy się trójki, przekładając ją ze zmienionym znakiem i mamy dwa k, mamy nawias i od d odejmujemy trójkę. Następnie przy naszej niewiadomej k przeszkadza nam nawias, przez który sobie dzielimy. Idziemy dalej, nadal mamy dwa k i d minus trzy, m minus dwa i na sam koniec przeszkadza nam dwójka. I też będziemy sobie obustronnie dzielić przez dwa i tutaj trzeba być ostrożnym, bo mamy już ułamek. Jeśli ten ułamek będziemy sobie dzielić, to trzeba zapamiętać dwie, całe jako dwie pierwsze, to trzeba sobie zapamiętać, gdzie tak naprawdę ta dwójka nam wskoczy. Bo w przypadku dzielenia ułamków zwykłych zamieniamy je na mnożenie, odwracamy drugi ułamek. Tak naprawdę ta dwójka wskakuje nam do mianownika.
i każdy jeden element przemnażamy przez dwa lub zapisujemy dwójkę i m minus dwa w nawiasie. To już obojętnie, czy zapiszę w ten sposób, czy jako dwa m minus cztery. Mamy wyznaczone k, wracamy do założeń i mianownik m minus dwa był bardzo długo, później była dwójka i tutaj dwa m minus cztery, trzy m minus dwa. To gdyby sobie to przeliczyć, to wychodzą nam dokładnie te same wartości, których nie możemy podstawić i mamy tutaj m, które nie może być równe dwa, a gdyby wziąć ten ostateczny mianownik już przemnożony, to zobaczcie, co nam wyjdzie. Przełożymy sobie czwórkę, podzielimy na dwa i wyjdzie dokładnie tak, jak Wam wspominałam, dokładnie to samo. Czyli tu mamy jedyne założenie, nasze m nie może być równe dwójce, cała reszta liczb może być dowolna. Ostatni przykład. Tutaj mamy taką sytuację, że k jest po prawej stronie i nie będziemy przekładać na lewą stronę, tylko zostawimy po tej prawej. Przełożymy sobie h ze zmienionym znakiem na stronę lewą. Będzie f dodać dwa minus h minus dziesięć k i w nawiasie e plus dwa. I tego nawiasu teraz będziemy się pozbywać poprzez dzielenie przez ten nawias i mamy f plus dwa minus h dzielone kreską ułamkową przez e plus dwa, zostaje nam minus dziesięć k i będziemy sobie dzielić przez minus dziesięć i już wiecie, patrząc na przykład h, że jak dzielimy przez liczbę, to ta nasza minus dziesiątka wskoczy nam do mianownika i będziemy nawias sobie przemnażać, a tym razem po prawej stronie zostanie nam samo k i możemy jeszcze zapisać to w tej formie pomnożonej przez dziesięć, ale tak jak mówię, to jest tylko zmiana kosmetyczna, minus dziesięć e i minus dwadzieścia, czy w tym nawiasie to jest dokładnie to samo. Na koniec patrzymy sobie na to, co może się pojawić w naszych założeniach. Na pewno e plus dwa nie może być równe zero, czyli e nie może być równe minus dwa. Patrzymy dalej, to jest cały czas e plus dwa, tylko teraz przemnożone razy dziesięć i tu mieliście dowód, że niezależnie ile razy to będzie przemnożone, to i tak ostatecznie wyjdzie ten sam wynik, czyli drugi raz nie trzeba tego doliczać. Jeśli ktoś nie jest pewny i woli sobie to doliczyć, to też się nic nie stanie. Po prostu drugi raz wyjdzie nam e, które nie może być równe minus dwójce. Już teraz serdecznie zapraszam Was na temat sto dziesiątej lekcji w piętnaście minut dla klasy siódmej, gdzie zrobimy sobie powtórzenie działu piątego. Będzie to poziom pierwszy zadań. Można powiedzieć, że będą to zadania o takim łatwym stopniu trudności.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.